Oczywiście wierzyliśmy, że, że historia się powtórzy, ale najwyraźniej to nie był dzisiaj dzień Michała Kwiatkowskiego, o co zresztą najlepiej jak zapytamy, zapytamy ciebie. Kiedy już wiedziałeś, że, że, że to się nie uda?
No tak naprawdę kiedy wjechaliśmy już na rundy i, i to tempo wydawałoby się, że było jakby nie tak bardzo szybkie, kiedy odjazd miał już bodajże piętnaście minut, prawda? A no to, to, to tak naprawdę ja nie czułem się jakby wtedy jakby znakomicie, a peleton wciąż był olbrzymi. Po sto pięćdziesiątym kilometrze nawet gdzieś tam mówiłem do, do chłopaków, że, że to chyba nie jest mój dzień, chociaż Rafał Majka odpowiadał tym samym, <laughs> więc ciężko było, ciężko było w ogóle coś, e, coś zaplanować w tym wyścigu. Tak naprawdę obaj wzruszaliśmy trochę ramionami, mówiąc, no, no dzisiaj, dzisiaj nie jest chyba, nie wiem, walka o przetrwanie i to wszystko i niewiele można było zrobić.
Ale zdarzają się takie historie, że gdzieś w wyścigu, w trakcie czujesz się bardzo źle, a potem te siły wracają? Czy to jak już myślisz, że nie, to, to znaczy, że nie?
Nie no, ja, ja wierzyłem do końca w to, gdzieś tam po sto pięćdziesiątym kilometrze, kiedy, tak jak mówię, mówiłem, że, że to chyba nie jest mój dzień, to do końca wierzyłem, że nie wiem, że, że, że to tempo było w sumie e, szybsze niż, niż normalnie i potem zwolnimy, może, może inni strzelą jakby z tego peletonu, odpadną z tego peletonu szybciej niż ja i, i włączę się w walkę o zwycięstwo, ale ostatecznie to, to, to ja nie wytrzymałem tego tempa e, w sumie dosyć szybko i nawet nie mogłem, nie byłem w stanie e, gdzieś tam pomóc Rafałowi e, na tej trasie szczególnie i no przykre to i smutne, że, że tak kończę ten sezon, e, a, a wierzyłem w to, że, że jesteśmy w stanie dzisiaj powalczyć dla Polski. E, co mogę powiedzieć?
Jeszcze wrócę na tę trasę, jeśli pozwolisz. sześćdziesiąt dwa kilometry przed metą próbujesz pojechać za atakującym Nibalim. To była taka próba ostateczna, a może się przełamie?
Nie, to znaczy oczywiście na, na meetingu gdzieś tam przed, przed wyścigiem rozmawialiśmy o tym. A, oczywiście zależnie od tego, kto jak się będzie czuł, to, to, to powinniśmy mieć pod kontrolą reprezentacje, które jakby biorą odpowiedzialność na siebie i oczywiście to była włoska reprezentacja, hiszpańska. E, mówiliśmy też o kolumbijskiej, chociaż e, to nie było konieczne. Oczywiście Francja, prawda? A, no i kiedy zobaczyłem, że, że, że Włosi atakują gdzieś tam Hiszpanię, no to, to trzeba było się włączyć i, i kiedy ja nie czułem się najlepiej, to, to oczywiście ten ruch musiałem wykonać przed Rafałem Majką, bo, bo on powinien jakby się oszczędzać do samego końca, chociaż no mówię, to, to na pewno nie był atak z mojej strony, to było bardziej kontrola sytuacji i, i próba jakby zamknięcia jakby groźniejszego odjazdu, ale Nie napawało mnie to optymizmem, że, że, że musiałem to robić i że, e, że ta akcja tak naprawdę nie miała sensu.
czterdzieści pięć kilometrów przed metą, jak to wy mówicie, spływasz. Spływasz w doborowym towarzystwie, bo razem ze zwycięzcą Vuelty Simonem Yatesem i wtedy takim łatwym wytłumaczeniem byłoby za dużo kilometrów w nogach, ciężka Vuelta i tak dalej. Ale na podium stają Michael Woods, staje przede wszystkim Alejandro Valverde, który też w tej Vuelcie walczył do końca. Czy ty na szybko masz jakąś diagnozę tego, co się dzisiaj stało?
Ja na, na szybko, na szybko chyba nie mam, na szybko to myślę przede wszystkim o powrocie do domu i o tym, żeby wypocząć, natomiast no na pewno e, nie mam dla siebie wytłumaczenia, no bo, no bo to nie, by, to nie był po prostu mój dzień i, i jakby to, to trzeba po prostu jakby głębszej analizy przy planowaniu kolejnych sezonów, nie tylko kolejnego sezonu, e, z myślą o tym, co, co mogę zmienić, co mogę poprawić, no bo e, oczywiście mogę mówić, że, że dużo się ścigałem, że przejechałem Tour i Vueltę, ale z drugiej strony wygrał Alejandro Valverde, który też to zrobił i, i zwyciężył w wspaniałym stylu. Nie wiem, czy, czy potrzebuje dziesięciu lat więcej, tak jak on, czy, e, czy po prostu.
No właśnie, ale poczekaj, czekaj. Ty już ten swój tytuł mistrza zdobyłeś, a on dopiero w wieku trzydziestu ośmiu lat dopiął swego. To pokazuje, jak, jak dziwne są te wyścigi o koszulkę mistrza świata, jak ta dyspozycja dnia czasami może, może być złudna.
No tutaj nie, niewiele jakby taktyka i, i nie wiem, czy dyspozycja dnia. Na, na pewno trzeba było dysponować piekielnie silną nogą, piekielnie silnym być dzisiaj, e, właśnie w tym dniu, e, i, i, i to było najważniejsze. Mm, nie byłem dzisiaj najmocniejszy, więc, więc nie udało mi się włączyć w, jakby walkę o zwycięstwo i to jest, to jest bardzo przykre, ale na pewno będę gonił to, to zwycięstwo, mimo że mam je w kieszeni gdzieś tam z dwa tysiące czternastego roku, to będę je gonił, podobnie jak Alejandro Valverde do, do końca pewnie swojej kariery.
To ponieważ ty kończysz sezon, to ja zakończę pytaniem o ten sezon. Wygrałeś trzy wyścigi tygodniowe, więcej niż w całej swojej karierze wcześniej. Wygrałeś Tour de Pologne, wygrałeś Tirreno Adriatico. Pod tym względem był to sezon przełomowy. Jak ty go ocenisz?
No, sezon jak sezon, oczywiście nie, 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 nie będę oceniał sezonu na pewno.
Cztery z minusem.
Podziękowania wielkie dla, dla wszystkich kibiców, którzy tak samo dzisiaj, nawet kiedy gdzieś tam odstawałem od czołówki, to, to krzyczeli do mnie, że dziękują i, e, i tak naprawdę dodawali mi i otuchy do samego końca. Także dziękuję przede wszystkim dla, dla masy, dla, dla, dla szerokiego grona właśnie polskich kibiców dzisiaj na trasie i, i, i przez cały sezon naprawdę wspaniale mnie wspierali. Żałuję, że nie mogłem dzisiaj dla nich tego wykończyć, natomiast to naprawdę wielkie dzięki za, za wsparcie podczas całego sezonu. Mam nadzieję, że, że przysporzę im trochę więcej radości też w przyszłym sezonie.